Proces budowy instalacji przemysłowej czy farmy fotowoltaicznej rozpoczynamy przede wszystkim od analizy zużycia energii elektrycznej. Na jej bazie przygotowujemy koncepcję, która zawiera przede wszystkim informacje o tym, ile modułów możemy zainstalować, na jakich falownikach będzie to zainstalowane i tą koncepcję przedstawiamy klientowi.
W koncepcji instalacji wyliczamy uzyski z instalacji, wyliczamy efekt energetyczny, efekt finansowy, pokazujemy wizualizację tej instalacji. Klient oczywiście może zmienić tą koncepcję, może wnieść swoje uwagi. Koncepcja jest elementem podstawowym, na podstawie którego wykonywane są dalsze prace projektowe, wykonywany jest projekt budowlany, uzyskuje się pozwolenia. Klient otrzymuje komplet danych. Wszystko, co go interesuje na tym wstępnym etapie, to znaczy ile to wyprodukuje energii, ile to zarobi, co z tego będzie miał.
W następnym kroku przedstawiamy klientowi ofertę do zaakceptowania i po jej akceptacji przystępujemy do podpisania umowy z klientem. Po przygotowaniu i akceptacji koncepcji przez klienta przeprowadzamy audyt techniczny, aby móc odpowiednio dobrać komponenty do budowy instalacji fotowoltaicznej.
Przechodzimy do części formalnej. Z jednej strony pozwolenie na budowę lub inne decyzje administracyjne, czyli projekt budowlany, na początek projekt architektoniczny, projekt zagospodarowania terenu i pozwolenie na budowę. Z drugiej strony operator sieci dystrybucyjnej, czyli warunki przyłączeniowe, które nam podyktują dalsze kroki w instalacji i projekt, który należy uzgodnić z operatorem na podstawie warunków przyłączeniowych. To jest długotrwały proces, to może generować koszty, a tak naprawdę zadecyduje o koszcie instalacji, ponieważ operatorzy mają swoje wymogi odnośnie instalacji fotowoltaicznej. Zajmujemy się tym w imieniu klienta na podstawie pełnomocnictw. Oczywiście klient ma osobę dedykowaną do kontaktu z naszej strony. Na bieżąco otrzymuje informacje o statusie sprawy. Mając komplet decyzji administracyjnych, mając uzgodnienie z operatorem, możemy ruszać z budową. Budowa jest tak naprawdę najprostszym elementem całej układanki, ponieważ jesteśmy w stanie zbudować megawat w ciągu miesiąca tak naprawdę. Natomiast sama budowa, która jest zakończona protokołem montażu, to jest dopiero początek drogi prowadzącej do uruchomienia instalacji i energetyzacji. W dalszym kroku, po zbudowaniu, musimy mieć instrukcję współpracy ruchowej uzgodnioną z operatorem. Musimy mieć harmonogram prób i testów uzgodniony z operatorem. Musimy przeprowadzić testy instalacji z operatorem sieci dystrybucyjnej cały czas. Dopiero później, mając komplet, możemy wystąpić o pozwolenie na użytkowanie. Nie mówię o nadzorze budowlanym, mówię cały czas o operatorze, bo nadzór budowlany dawno już jest załatwiony, instalacja stoi, natomiast końcem jest energetyzacja, czyli uruchomienie instalacji, podłączenie do sieci i produkcja prądu.